Polski Ład wprowadził szereg zmian. Jedną z ważnych zmian jest możliwość stosowania w przypadku rodzin wielodzietnych dużej ulgi podatkowej, która całkowicie zwalnia do pewnego poziomu dochodu z opłacania podatków. Zadaliśmy to pytanie Michałowi Cielibale, doradcy podatkowemu, na czym ta ulga polega i kto może z niej skorzystać. Witam Cię, Michał.
Witam.
Na czym polega ta ulga?
No, ulga jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Pierwsza rzecz, że muszę powiedzieć, że ona jest możliwa dla obydwojga rodziców. I chodzi tutaj, że przychody do wysokości 85 548 zł są zwolnione z podatku dochodowego. I to przychody nie tylko z pracy, jeżeli rodzice pracują, ale także i z działalności gospodarczej, niezależnie od tego, jaką formą opodatkowania jest ta działalność. Czyli nawet jeżeli jesteśmy na ryczałcie, na zasadach ogólnych czy na podatku liniowym, mamy prawo do korzystania z tej ulgi dla rodzin wielodzietnych. Trzeba zauważyć to, że jeżeli mówimy o rodzinach wielodzietnych, to to są rodziny, które mają czwórkę i więcej dzieci. Co ciekawe w tej uldze i jaka taka preferencja jest, która mnie też zaskoczyła, to to, że nawet jeżeli dziecko nam się urodzi 31 grudnia danego roku, to mamy prawo do całej ulgi. Jeżeli to jest właśnie czwarte czy więcej niż czwarte dziecko, to mamy prawo do ulgi za cały rok.
To widać, że ustawodawca chce zmobilizować społeczeństwo, żeby było więcej tych rodzin, nie tylko dużych rodzin, bo duża to 3+, tylko jeszcze większych niż duża rodzina.
No, trzeba liczyć się z tym, że przecież młodzi ludzie będą płacić ubezpieczenia. Starzeje nam się społeczeństwo, nie tylko w Polsce, ale w wielu krajach Europy. No i ktoś musi te składki płacić. Mamy przecież system ubezpieczeń polegający na tym, że to młode pokolenie płaci na tych, którzy są na emeryturach te składki i one są redystrybuowane na te osoby, które no, pobierają te świadczenia. Cały czas ten system, mimo tego, że mamy swoje prywatne konta emerytalne, to cały czas ten system funkcjonuje. Tam nie ma fizycznych pieniędzy, tam są cały czas zapisy na kontach i jeżeli nie będą kolejne pokolenia płacić na te ubezpieczenia, no to nie będzie na te emerytury, które państwo gwarantuje.
Michał, bo tu jeszcze jedna ważna padła kwota. Górny przedział pierwszego progu podatkowego.
No, kiedysiejszego, że tak powiem, tak?
Tak, a właśnie czym to się różni? No bo teraz powołujesz się na ten limit, te 80 parę tysięcy, a przecież ten próg stanowi 120, czyli jak to rozróżnić? Czy w następnym roku, on, czyli za 2023 on będzie wyższy, czy jak?
Nie no, ustawa wprowadziła taką kwotę i ona nie jest wprost związana z tym pierwszym progiem podatkowym, choć rzeczywiście ona jest w wielkości tego pierwszego progu podatkowego, który mieliśmy w roku 2021, tak? Ale nie jest to tak, że w następnym roku ta kwota się zmieni. Być może w ogóle zmieni się znowu ulga w jakiś inny sposób. Na dzień dzisiejszy mamy takie wartości. Jest to wartość rzeczywiście z tego progu, ale nie związana bezpośrednio z obecną skalą podatkową.
Dziękuję Ci bardzo, Michał. Moim gościem był Michał Cielibała, doradca podatkowy. Zapraszam na kolejne odcinki.